Serwer Pykmc jest codziennie przepełniony cheaterami, co sprawia, że gierka staje się mniej przyjemna. Więc tak sobie pomyślałem, a co, jeśli ja zamienię się w cheatera i potepam się do graczy? Więc korzystając z okazji, że aktualnie jest majówka, wbiłem na serwer i tak zaczęła się moja przygoda. A, i jeszcze bym zapomniał, to jest wygrany z poprzedniego odcinka z konkursu. Ale jeszcze przed oglądaniem tego filmu chciałbym wam powiedzieć, że przygotowałem dla was specjal, którym jest mój własny Discord. Ten specjal jest oczywiście na 1000 subów. I tak, wiem, że was już jest 1600, ale i tak chcę wam podziękować za te 1000 subów. Bo kiedyś myślałem, że tak naprawdę te 1000 subów to jest niemożliwe. Dzięki wam by to się nie udało, dlatego jeszcze raz wam dziękuję, ale dobra. Aby wejść na niego, musicie kliknąć link z opisu, a następnie się zweryfikować, tak jak jest to pokazane na ekranie. Na moim Discordzie możecie popisać ze mną, czy nawet porozmawiać, a nawet kiedyś prowadzić ze mną live na YouTube. Na kanale możecie też wysyłać swoje fanarty, czyli wasze prace, które ja wstawię na końcu filmu z podziękowaniami dla was. Kto by chciał dołączyć do mojego Discorda, link macie w opisie. Z mojej strony to już tyle. Zapraszam do tego cyrku. Dobra, siema widzowie, to ogólnie ten. Z tej strony Sheriff 126. <laughs> Sheriff 126. Dzisiaj będziemy się tepać do ludzi z czatu, do oszustów różnych. Nie wiem, ja ogólnie się nie umiem tepać, więc będzie, no, beka w sumie.
No beka w chuj.
Ogólnie sobie ogarnąłem bindy, w sensie pod 8 i pod 7, bo tak to nie dosięgałem paluszkami. <laughs> Teraz mam to pod myszką, teraz mi będzie łatwiej. A reszta to była scroll tutaj, bo ja widzowie jestem scroll master. Ale scroll, no, jak widać mi się popsuł i się kręci w jednym miejscu. <coughs> Niestety znowu. Nie polecam myszki z AliExpress. <laughs> A więc ogólnie to co mamy tutaj na tych cheatach, no. Mamy mały render, żeby było mniej lagów, no internet też, żeby nie lagował. I mamy tutaj dźwignię, mamy weby na nemosy, tutaj mamy jakieś wiaderka, tutaj mieczyk, itemki. Ogólnie jakbyśmy się wypieprzyli, to mamy tutaj kolejne itemy. Trochę sobie pozbierałem. I myślę, że jak pierwszy raz się tepniemy, to od razu będzie dyntka, bo <coughs> spanikuję. <laughs> Dobra, perłę szybko. Nie no, już się wywaliłem, nie. Nie chce mi się. Ale nie wiem, możemy spróbować, możemy już spróbować. Pójdziemy sobie tutaj, żeby nie lagowało. Ale jeszcze w sumie przed tepnięciem X, mam X-raya pod X-em, Freakam pod C. Ja co to jest w ogóle? Historia zabójstw. O co tu chodzi? A, że kile, topka. Nie umiem, nie umiem. 9 plus 14 to jest 25, nie wiem, nie umiem. Zaraz zobaczymy, czy dobrze obliczyłem. Ja z matmy jestem do dupy. No jak 52, no nie! 25. Co jest grane? Nie umiem widzowie w matmę. A w ogóle co jest? Ten typo, przed chwilą go widziałem na medalu, jak on śpiewał Pingwinem jestem małym.
Pingwinkiem jestem małym i szukam swego taty. Po lodzie idę. Jestem wciąż ty i ja. Powiedz mi, gdzie byłaś? W oceanie, a to dla ciebie ryba. Dziękuję.
Brzydko.
Dobra, pójdziemy sobie, czekaj, która jest godzina? 11 to... Ej, w sumie pójdziemy sobie na jajo. Ale widzowie, jak się już potem okazało, jajka nie było. Więc postanowiłem, że pozbieram perłę do tepania. Ogólnie nie będę bić na killaurze, bo wolę używać swojego skilla niż bić się na killaurze, plus jeszcze pewnie bana dostanę, a tak to nie. Pozabijemy widzowie endermany, jakąś perłę. By nam się przydała perełka i wtedy tepniemy. To jest najsłabszy mieczyk z naostrzeniem 3 ogólnie, co miałem w ECK-u. No i co jest? Enderman mi zniknął, zlogał przede mną. Jestem ciekawy widzowie, ile razy kogoś zabijemy, a ile zdodamy. A wy widzowie w komentarzu napiszcie, ile będę miał śmierci, a ile killi. 8 F N H D D C. Napisałem. Zobaczymy, które miejsce będę mieć. Drugie. Rzadki kluczyk. Zaraz sobie otworzymy. Zrobimy opening dla widza. Jest perełka, dobra. Dziękuję. Mamy perełkę. Powrót do normalnego świata. Mamy perełkę, mamy kluczyk. Ej, w sumie nie wiem, czy tego nie sprzedać. Czekaj, co tu mogę wydropić. Voucher na VIPa jest. 2,5 koła. Jakiś ops, serce, ostrzałka, perła. Nie no dobra, otwieramy widzowie. To content dla was to. Dobra. Otwieramy i proszę, żeby padło coś dobrego. Nie. O! Prawie do epickiej! Jezus Maria. Dobra, chociaż wypadły 4-3 budki. Dosłownie widzowie tak blisko, o jeden slot i by był do epickiej, nie? Tutaj sobie damy perełkę w sumie. Tutaj dźwignię. Miejmy się do pierwszej osoby, do kto tutaj... O! TPA, white podłoga shop, white podłoga shop. Tepamy, widzowie. Zjemy sobie refa. Czy nas tepa? Niestety mnie nie tepał, więc przejdźmy sobie do momentu, gdzie już ktoś mnie tepnął. Dobra, tepamy do Fifcia. <laughs> Oj, coś czuję, że to będzie pierwsza wywalka. O dobra, tepnął, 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 nie wierzę. Dobra. Aha, dobra, cheater. Dobra, nie wierzę, co ja robię. Ty, bo ja łupnę, nie? Dobra, idę z nim tutaj, na powierzchnię. Tak, goni mnie! Goni mnie, goni mnie! Dobra, lejemy się z nim ogólnie. O kurde, co to jest? Nie. To za oponent, kurde. Nie no, co za małpa, nie? Aha, dobra, on ma tego. Wypłyniemy sobie. Cyk. <laughs> Co tu się dzieje? Cheater versus cheater. Nie no dobra, widzowie, idziemy sobie stąd. Tutaj goni mnie? Patrz. Dobra, elo! Elo! <laughs> Jak na skafoldzie leci, co jest grane? Co tu się dzieje? Dobra, teraz skupienie.
I co jest? On ma ten, szybsze bieganie. Dobra, chodź tu no. Chodź tu no, chodź. Jest logarz. Dobra, dostał, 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 widzowie. To jest to samo miejsce chyba, wracamy. Mam zielone włosy, tak jak Joker. Albo browi. Dobra, nie ma wody. Nie, no, nie umiem grać z tymi bindami. Nie wiem, czy się z nim bić, czy nie. Aj, się potknąłem! Ja cię, emeryt. Kurde, skręcił idiota. To ma depstriverki? Nie. Ja no nie chcę mi się go gonić zaraz. Zaraz widzowie odpuszczamy. Wow, ale patrz jaki skill, nie? Dawaj go! Nie no, nie wierzę. Jestem takim kaleką. <laughs> Taki kaleka jestem. Dostał. Nie no, nie chce mi się. Już głodek mi pada. Nie, dobra, w dupie go mam, jak on ucieka, jeszcze jest na cheatach, na killarze. Co za ziomek. Idziemy sobie na spawna i tepamy się do kolejnej osoby. Ja ale jestem oferą, nie? Taka kaleka była, kaleka gaming grana. Jak ja nie mogłem opsa w ogóle postawiać. Jak ja w ogóle bym wychodził z trapów, nie? Dobrze, że w takim czymś. Jeszcze myślałem, że będzie miał autotrapa i nie będę mógł wyjść, bo będzie stawiał cały czas tego opsa nade mną wszędzie, ale no szczęście mi się udało, nie? Się do kolejnej osoby. Kto tutaj pisze itemki jakieś? Boberek. Dobra, tepamy się do Boberka. Dobra, jak mnie tepnie, to jemy. Co jest? Boberek się do mnie tepa. Tepam Boberka. A nie mogę. Aha, dobra, szybko. Ty tepałem Boberka. Co jest grane? Boberek się do mnie tepa. Mogę już? Dobra. Co jest? Boberek jest upośledzony. Nie tepnął się. Ha, on chyba nie umie mnie zaakceptować, nie? Tepa, Boberek. Tepam się jeszcze raz, no. Nie no, już wysłałem. Tepa, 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 tepa.
Elo! Dawaj, tam koleżka jest. Ale trap jest ogólnie mega łatwy. Nie mam dripów. Pozdro od Jezusa. Nie. Zabiłem. Tutaj szybko murujemy. Jaki syf. Jeszcze ten przyszedł. Nie ma, ziomek. Gdzie wychodzisz? Zabiłem! Dobra, widzowie, ale to jest, kurde, ale jestem dobry. Ale jestem dobry w tą gierkę. Jaki miecz miał? Dobra, lutujemy szybko, lut, lut, lut. Jak mi się łapy trzęsą, nie? Ale itemy, ale itemsony. Co jest grane? Dobra, widzowie, to spalimy. Oj, dobra, idziemy na spawna, ale jesteśmy zarobieni! <laughs> Co jest grane? Ile itemów? Ale jestem OP, widzowie, ale ja umiem grać. Jeszcze nie spodziewałem się, że aż taki dobry jestem w tą gierkę. <laughs> Aż mi się w głowie zakręciło. Czy jaki miecz tutaj widziałem? Taki jaki ja mam, dobra. Wiedziałem, że oni będą słabi, bo mnie to tepnąć nie umieli, nie? Ops, sorry widzowie. Po szybkiej ekscytacji i ułożeniu itemów w Enderchestie tepamy się do kolejnej osoby. Dobra, nie machaj mi tym Steve'em, bo ja się znowu czuję, ja mam stresa zawsze widzę przed każdym tepnięciem. A do kogo by teraz tepnąć? Tep kapi, 10 WP. Tepaj mnie, tepasz mnie czy nie tepasz, ziomek? Czysty, dobra, tepnął mnie. Ref, szybko. O dobra, jest po mnie, nie? Po mnie, po mnie, po mnie, po mnie. Ja PD, no nie! Nie wiedziałem, jakiś trap skomplikowany jeszcze on tam był. Ja PD, nie, dobra, jestem tragiczny. No spanikowałem, nie powiem, że nie. Była panika. Szeryf nie dał rady niestety. <laughs> Potem jakże tragicznym dedzie postanowiłem się dobrać i tepać do kolejnej osoby. Tepłem. Znając życie się wywalę, ale za to tepanie musicie dać suba, łapkę w górę i komentarz zostawcie za to tepanie, bo tracę itemki cały czas. Dobra, tepnął. Uwaga. No i dobra, to jest za gówno trap. Gdzie? Kurde, co jest? On zlogał? A nie, tutaj był i tutaj zlogał. Ja PD, no nie. No to dobra, widzowie, czekamy sobie na niego. Ale do dupy trap w ogóle, nie? Z jakichś craftingów, masakra. Dobra, widzowie, ja tutaj czekam i widzimy się za chwilę.
Widzowie, ogólnie ja zapomniałem wam powiedzieć w tamtym filmie, co ostatnio był z PK, gdzie jak zarabiać ileś tam pieniędzy na godzinę, to zapomniałem wam powiedzieć o dwóch fajnych sposobach. Możecie zabijać endermany w wędzie i sprzedawać perełki, albo możecie kopać obsa na samym początku, bez itemów, tylko kill-off i obsa sprzedawać, bo on jest OP. Ja tak właśnie zaczynałem. I widzowie, wbijcie najlepiej tam na ten odcinek, zostawcie łapkę, suba, także każdemu, kto wbił, bardzo dziękuję, a my lecimy dalej do filmu. Dobra widzowie, już tutaj czekałem długo na niego, tu gdzieś się wylogował i pewnie jeszcze nie miał itemów. Nie chce mi się na niego czekać po prostu, więc tepamy się do kolejnego. Tepamy się do niego, ukośnik tepa, mega, mega krowa podłoga. Dobra, tepłem. Zobaczymy, czy nas zaakceptuje. Ziomek. O dobra, tepnął. Jemy sobie refa. Siekierka szybko. Dobra, coś, gdzie jestem? Kurde. Josh and John Trap. Nie, spadłem, perełka. Dobra, ale rzuciłem fartownie, nie? Jak ja to przeżyłem? Dobra, idziemy tam do niego na górę szybko. Ty coś, on tu blisko jest? A tam! Spływa. Dobra, to idziemy na dół. Zaraz mu się antylogout kończy, to nie wiem, może zloga. Oby nie. Ale chyba chce się ze mną lać. Ile ma? 30 serc? Ta. Totem, Diax set. Ja bym się z nim pobił, ale nie wiem, czy on chce. Dobra. Ty, co jest?
No nie, no wylogował się! Co za typo, nie? Ja cię, no.
Dobra, poczekamy tutaj na niego. Kolejny loga przed mistrzem. <laughs> Dobra, pójdę sobie tam na górę. Czekaj, ja parę zrobiłem, jak tu woda była. Nie no, to jest inteligencja, widzowie.
Jestem Hermioną Granger.
Co? Dlaczego?
Wygrałem?
No tak. Ale nikt
K***a, to jest inteligencja, k***a! To jest inteligencja! Monster się leje, k***a, i dobrze, bo wygrałem.
To jest inteligencja!
Leje się szampan!
To jest inteligencja!
Po wejściu na górę znalazłem fajne miejsce, aby zbudować tą platformę, żeby poczekać na typa, aż wróci na homa. A moim planem było liczenie na to, że nie zrobi watera i walni granda. O dobra, zalogował się. Dobra, szybko, knoka bierzemy na pasek. Czekam, aż tu przyjdzie. Dobra, chodź tu, Szymek. O dobra, jest, jest, jest.
102 metry, szósty medal
Po typa, po typa, jak poleciał!
Uwaga, łupnie czy nie łupnie? Nie łupnął. Chyba totem mu nie walnął. Dobra, szybko wchodzimy, skaczemy do wody. Dobra, czy on ucieka gdzieś? A nie, on się wkopuje. To za typo. Ziomek, chodź. Nie uciekaj.
Nie, zlogał, nie wierzę, nie? Nie, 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 nie.
DPA mega kro... No nie ma typa na serwerze, nie? Dokładnie, ziomek mi przed chwilą zlagał przed mordą, więc postanowiłem, że poczekam na niego. Lecz jak już się pewnie domyślacie, gościu już nie wbił na serwer. Więc przejdźmy sobie od razu do kolejnego TPK. Dobra, tepa, młody grochu. Jestem ciekawy, pewnie zginę, ale... O dobrze, zaakceptował MRF-a. Dobra, gdzie jestem? O kurde, mocny trap. Czekaj, to zniszczę szybko. Cyk, woda, elegancko. I tutaj nie perła, tylko ops, tak, elegancko. Jesteśmy, uciekliśmy. O kurde, nie! Co za gościu. Dobra, szybko to niszczymy tutaj. Nie perełka, misklik. Dobra, ops. Tutaj, co to jest w ogóle za trap, nie? Co tu się dzieje? Tutaj szybko niszczymy to. Kurde, wody nie mogę wziąć. Szybko to zamuruję, woda. No nie, on już ucieka. Nie uciekaj! Dobra, już nie ma loga to. Trudno. Uciekł. Niestety mi musiał skopać pod spodem. I kuwy... O dobra, przepisałem. Jestem ciekawy, które miejsce będę mieć. Jest drugie! Dobra, widzowie, mamy znowu rzadki klucz. No to sobie otworzymy znowu. <laughs> Widzowie, przepraszam was, ale mikrofon mi przestał działać w tym momencie. Niestety już nie ma na całym filmiku już dalej dźwięku głosu. I tak połowę tego filmu musiałem sam dubbingować, bo niestety mikrofon miał jakieś szumy i w ogóle. Dlatego przepraszam was, ale to już musi być koniec filmu. A wy zostawcie suba, łapkę w górę i jak napiszecie komentarz o treści mikrofon, to przypnę wam serduszko. A z mojej strony to już tyle. Elo.